Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Call of Duty Advanced Warfare. Witam was bardzo serdecznie. Jak na razie wczytuje nam się ta gra, nie wiem, czy niestety nie będziemy troszeczkę wysunięci w przód, ale naprawdę niewiele. Zobaczymy, w każdym razie oglądajmy to. Na razie powinno być ok.
Some kind of statement from the K V A leader.
A i w tym odcinku nie będzie kamery, ale to zobaczycie jeszcze zaraz dla, dlaczego.
Today, you are afraid. You are afraid because you have been woken from your sleep.
There are some days we never forget. Moments burned into our memory until the day we die. Where were you the day everything changed? Four years ago, one man tried to destroy our way of life. One man tried to throw the world into darkness. It felt like we could never find our way back. But we did. Together. When you were vulnerable, we gave you our strength. When you were sick, we delivered you the cure. When there was chaos, we brought you order. Stability, safety, a chance to start again. Who are we? We're the way forward.
No i okej, powiem wam tak, no troszeczkę już jestem do przodu chyba. Zresztą, ponieważ, yy, ponieważ niestety wysunąłem się troszeczkę naprzód ze względu na to, że,
Go. Mics are prepped. Timeline is locked.
że wydawało mi się, że no źle było, bo było źle tak naprawdę. Yy, no nie wiem dlaczego wydawało mi się, że cztery na trzy powinienem grać, no nie? A było ustawione szesnaście na dziewięć i to wszystko było rozciągnięte, wszystko lepiej wyglądało, bo mam opcję w monitorze przełączenia się na cztery na trzy. I jak się przełączałem, to wszystko wyglądało lepiej zdecydowanie, więc prawda jest taka, że, mm, że było inaczej. Dlatego jesteśmy troszeczkę do przodu. E, oni z tego, co, co mówili, nie zauważyłem, co takiego ciekawego mówili. Powiedzieli, że em, cztery lata poszukiwania Hadesa, a tak naprawdę mieliśmy go wszyscy cały czas pod nosem. No i to właściwie tyle, ale żeśmy się przele- przejechali tymi, tymi zajebistymi rzeczami, tymi skuterkami. Powiem wam jeszcze tak.
Name and order number.
Ojeju.
Hold on.
On bikes heading in. Mission order five five two seven.
Jest nas czterech, a nie nas... No nie trzech?
Okay, you're good.
Okej.
Open it up.
Zajebiście. To teraz powiem wam, dlaczego nie ma kamery. Nie ma kamery ze względu na to niestety, że... Że nasza... Mój zajebisty program, z jakim jest Sony Vegas, coś psuje i w momencie, w którym coś dużo się dzieje na ekranie, na przykład robię coś takiego, to po prostu kamera się psuje i spada jej yy, ostrość po prostu.
Bravo two one. Last space nine Delta. Survey
Dlatego takie coś chyba nie ma sensu. Camtasia niczego takiego nie psuje, ale Camtasia nie dopuszcza nagrywania, renderowania w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, co też jest złe. Dlatego, nie wiem, spróbuję ściągnąć Adobe Premiere i ewentualnie może tam będzie działało, chociaż nie wiem, no trudno mi powiedzieć. Zobaczymy. Dobra, lecimy dalej. Może byśmy podjechali szybciej, bo za dużo to co się tutaj na razie nie dzieje. Taka prawda.
Link up point ahead, twelve o'clock. Prophet, Bravo two Stand by.
<laughs> Na razie klikam tylko W, nie? Więc jest, jest zdecydowanie dobrze. Aha, no to rzeczywiście nam było potrzebne te motory.
Hill and I are taking the north side. You two are south. R V on Beach Street. Roger that.
Raj dead. Okej. Hops, hops, hops.
I S R detecting movement. Northwest at a hundred meters from your position.
We'll keep our heads on a swivel.
Rozglądać się uważnie. Dobrze. Ja to zdecydowanie zawsze jestem uważny, więc nie ma co się bać. Teraz też zresztą pokazuję, pokazuję, jak bardzo uważny jestem. Po prostu sobie biegam wszędzie, gdzie tylko się da. No dobra, mam podążać za tamtym gościem i co?
No one's supposed to be in this sector. Watch your R O E. Maintain stealth.
Co, mam tu wchodzić? Ziomek. A zajebisty jest klimacik, aż nie chce mi się mówić, żeby wiecie, żeby tego klimaciku nie popsuć, ale prawda jest taka, że ja wolę jednak zdecydowanie mówić. Co robisz, Gideon?
Prophet, you're at checkpoint.
No co? Profet, dotarliśmy do punktu niebieskiego, przechodzimy przez szkołę. Super, przechodzimy przez szkołę, ale za bardzo tu się przejść niestety nie da. Jaki jest... No to co, co teraz mamy zrobić, skoro tutaj jest zawalone, ja tędy nie mogę przejść. W ogóle nie można tutaj biegać ani nic, dalej się nie przejdzie niestety. Gra zapisana. I co, ty też zauważysz to, że tędy się nie da przejść, tak? O, shit! Okej. <laughs> Okay. Czyli to tylko... Mm, tylko jakaś tam żaróweczka. Shift, aby zmienić celownik. Nie chcę zmieniać celownika, wolę taki celownik. I to tutaj się dzieje. Aha, no tak, bo ja przecież sam nie mogę otworzyć drzwi. Gideon. Więc dzisiaj w ogóle tak wracając do wątku kamery. Dzisiaj będzie bez kamery. Mam nadzieję, że ogólnie później uda mi się rozwiązać jakiś ten problem. Oh shit. Rozwiązać ten problem i kamera w końcu powróci, ponieważ chcecie tej kamery, bo były głosowania i stwierdziliście, że chcecie tej kamery. No to, no to będzie, albo ewentualnie może kupić lepszą kamerę, ale to chyba nie jest wina kamery, tylko właśnie programu.
All hazmats is hostile. Copy.
If the K V A have been operating under disguise, there could be more of them than we thought.
Mhm. No dobra, idziemy gdzieś dalej, bo tutaj się tak naprawdę na razie nic nie dzieje.
Get the door. Get the door.
Zamknij mordę. Już idę. Tam nikogo nie ma, jak z tego co widzę. Upstairs, dzięki, że mi mówisz, gościu. Jakbym nie zauważył. Kolejne drzwi, które tym razem pewnie ma otworzyć nasz... Nasz przyjaciel. Ty kurna, wolniej to chyba nie można iść, cwelu. Przecież tutaj rozglądałem wszędzie. Jak mnie to denerwuje. This way, dzięki, że mi powiedziałeś. Jak ja już tutaj jestem od dziesięciu tysięcy lat. Okej. Shift, aby zmienić celownik. Przestańcie mi zmieniać celownik, ja nie chcę. Kurde. No i co? Tędy. Tego bym się nie spodziewał. Wow. Takich rzeczy też bym się nie spodziewał, czyli co? Jesteśmy teraz aktualnie bezbronni, musimy przejść po takiej cienkiej... O, o.
Easy.
A tutaj są nasi? Nie.
Let them pass.
Nie, to są wrogowie właśnie. Hmm, skurczybyki. Wow. No ja jestem zdecydowanie cięższy niż Gideon. Pod nim się nic nie ugina. O. Oczywiście. No ale tam ci przeszli na szczęście.
Mitchell, hold tight. I'll try to get down to you.
No zeskocz, debilu, to nie jest tak wysoko tak naprawdę. O fuck, dobra, teraz jest zdecydowanie wysoko. O fuck.
Bollocks.
Co jestem taki ciężki?
Push to the south side. Link up there.
Raczej jestem drobnym ziomkiem. No dobra, przynajmniej teraz nikt mi nie będzie mówił, ile mam ten... O nie!
A lot of movement.
Nie mam broni, serio? Wow. No cholera. Zaraz nas tutaj ten gościu zejdzie, znajdzie. On nie widzi? To jest jakiś gościu? To nie jest gościu. <gasps> Ha! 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 Zabiłem go. Ale to jest kurna... No nie wiem, żal mi go! O shit, nie, to jest taka broń. Fuck.
Takiej broni to ja zdecydowanie nie lubię. To jest to samo, niestety. Cholera. Trzeba klikać za każdym razem, żeby strzelić. Nie można zrobić tak, że... Nie można niestety zrobić tak, że... Że ja sobie raz kliknę i, i to leci seria. O! Tak tutaj się da. Fuck, nie to! Genialne to było. Okej, tutaj mamy serię, tyle dobrego. Okej, teraz się zaczyna coś dziać, zdecydowanie. O, to myśmy tędy szli? Czy to nie tędy? Okej, cwelu, giń. Giniesz? O, to za cwel. Umrzyj, dobrze. Aha, to nie tędy się idzie. Czy muszę pewnie iść tam do nich, tam? Wow, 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 wow. Dobra, tędy nie, czyli muszę iść tędy. Wow, o, ale bym zabił te manekiny. Okej, idziemy w takim razie dalej. Tam mam dwadzieścia parę metrów do tego miejsca. <gasps> O! Znowu się przestraszyłem manekina. Dokładnie za, dwo za, za, za dworem. Za oknem oczywiście. Zajebiście mi się, mi się mówi. Ale dobra. Wow! Fucking hell, dobra. F, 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 F. Wiedziałem, że to trzeba będzie kliknąć. Oh shit! Teraz go dopierdziel. Oh man! Zabrać gościowi nóż i... Okej. Okay. Wow! No jednak mój reload robi swoje.
I'm external. Bottom of the forest.
Przy wyjściu pożarowym, okej. Mam zejść na dół. Dobrze. Jestem. O, cześć ziomek, dobra. Panie dziejaszku. Co się dzieje? Skąd? Stąd. Okej, gdzie? <gasps> Psy! Fuck, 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 fuck. Czego ja mam się chwycić? What the fuck? Żartujesz? Żartujesz? Kurna mać. Co za cwele. No to jestem w dupie. Pies mnie zagryzł, zajebiście. Wygląda jak małpa w ogóle. Fajne psy. Polecam. Call of Duty Advanced Warfare. Wow, wow, wow. Dobrze. Dobra. O! Pies! O ty cwelu głupi. Jednak moje reloady się często przydadzą. Masz tam smart grenade. Cholera, nic nie widzę. Dlaczego ja nic nie widzę? Kompletnie. Przestawił mi się, cholera, co się klika, żeby to przestawić? O, Gideon. Coś musiałem kliknąć, żeby przestawić. O, mam tutaj. Nie chcę tego. Jak tutaj przestawić tryb? N? Nie. Czwórką?
Nie chcę takiego trybu, cwele, dajcie mi mój stary tryb strzelania. Nie to! No, jestem teraz widoczny, no to zajebiście. Ale oni też zresztą. Oni i tak wiedzą, gdzie ja jestem, bo to są kurna cheatery z wallhackami. Okej, zabici. Jak to się przestawia? Dobra, czekajcie. Środkowym przyciskiem myszy nie. R, T. Jak to przestawić? Cholera. Hmm. O, fuck! Dobra. Dobra, biorę inną broń. Może ona będzie miała lepszy tryb. O, zdecydowanie. Okej. Gdzie ja mam iść? Gideon. A, dobra, przyszedł tutaj. Ciśniemy dalej. Fuck. O nie, jeszcze inny tryb. Ja pierniczę, co za głupie gówno.
Engage at will. We're almost there.
Gideon, nie denerwuj mnie. Dobra, ja tam rzucę ten granacik. Wszystkich widać. Dobra, nie żyje. Ten gość już też nie pięknie. Idziemy w takim razie dalej. Spokojnie, teraz już jest czysto, przecież wyczyściłem. Nie wiem, co ja zebrałem, ale what the fuck, ile tutaj jest ludziów. Dobra, trzymaj to. Mam nadzieję, że ich nie ma w takim razie. Wow, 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 wow. Dobra, tędy się dało przejść, ale... Fuck, fuck, a Gideon tam jest. Sorry gościu, że w ciebie strzelałem, ale... Że się wpierdzielił tak daleko, że nie wiedziałem, czy to jest mój, czy to nie jest mój. <laughs> Dobra, pięknie, idziemy dalej w takim razie. Wow, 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 panie dziejaszku, panie dziejaszku, dobra. Wow, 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 wow. Fuck, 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 fuck. Okej. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Spokojnie, zaraz się wyleczysz. Dobra. Co tutaj tak strzela? Jakieś drony pewnie. A to nie drony, to jakieś ziomeczki. Okej. Przez teksturki. Wow, znowu gościa chciałem zabić. Po co myśmy tu przyszli, skoro teraz wychodzimy? O, Joker, elo. Co oni tutaj robią?
Status on the doctor.
Biometric trace has a lock on him.
Uwaga, o wow, nie chciałem tego zrobić.
The X. Move out.
We got no cover on this street, boss.
The ambulance!
Dlaczego nie? Ja, ja... Wow, trzeba popchnąć ambulans?
one hundred meters.
Okej.
Dobra, stop. Tych gnojców trzeba zabić. No, strzelaj do niego tam. Wow, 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 wow. Po coś nam ten ambulans jest, żeby właśnie się za nim schować. Dobra, pchajmy go na razie. Wow, to jest wróg? Wow, sorry, gościu. Dobra, ciśnijmy. W takim razie ciśniemy go dalej. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Dobra. Macie tam cwele. I wszystko będzie jasne. Dobrze, ładnie. Po gościu tam. Teraz tam na górze mnie denerwuje tamten cwel. Teraz tutaj jakiś wyszedł. Tam na górze jest, widzę. Dobra, jest tam na górze. Teraz trzeba rozwalić tego jeszcze po lewej stronie. Kto do mnie strzela? <gasps> Jasny gwint. Ten jest tutaj. Dobra, pięknie. Chyba wszystko jest okej jak na razie. Tam na górze to jest przeciwnik, tak? Mam nadzieję, że go zdejmą. Jak nie, to będzie zaraz przypał. Dobra, ciśniemy jak najdalej. Ciśniemy jak najdalej. Mam nadzieję, że damy radę. Dobra, trzeba do mnie ten z boku tutaj gdzieś. A stąd, o to za sfel. Dobra. Tam na górze nikogo nie ma. Chyba nikogo nie ma. Dobra, rzucam jeszcze jedno takie coś. Takie cudeńko. Dobrze, pięknie. Ładnie. Okej. Dobrze, ojej, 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 dobrze. Strzelać, strzelać. Cholera. Gdzie on jest? Tutaj, cwel. Umrzyj, umrzyj, umrzyj. Cholera, wychodzę zza tego, tego, a po coś nam jest ten ambulans, żebyśmy właśnie mogli sobie tędy przechodzić bez większego problemu. Żebyśmy mieli osłonę, a ja wychodzę za niego jakby... Jakby bycie za nim mnie bolało. Dobra, chrzanić to. Trzeba przesunąć to gówno, bo inaczej nie, nie, nie przyprogresujemy w ogóle do przodu, nie? Bo przecież jak nie będziemy cisnąć, właśnie, gra zapisana. Oho, oho, stop, stop, stop. What the fuck? Serio? Jakiś nam tutaj przyszedł. I skąd on przyszedł? Przecież to są nasi wszystko. Panie dziejaszku. On żyje cały czas. Ile on ma życia? Poleciała mu seria na mordę i ten dalej żyje. Ty miałeś się zajmować lewą stroną, kurna ziomuś, Gideon. A nie ja mam się tobą zajmować. Dobra. O cholera, granat nam tutaj rzucił. Dobra, pchamy dalej, a nie się będziemy pierdzielić. Dobra, ciśnij dalej, Gideon. Ciśnij, mam nadzieję, że pchasz ze mną, a nie, nie, że ja to robię sam, bo jeśli ja to robię sam, to ja dziękuję za taką robotę. Jeszcze mi dowalą podatek dochodowy i będę miał. Okej, super. Zdecydowanie łatwiej byłoby po prostu przebiec tą ulicą, ale okej, niech będzie. Dobrze, ładnie.
Okej. Po cholerę. Dzięki, Gideon. Dzięki, dzięki, naprawdę dzięki, naprawdę dzięki, dzięki. No, no, no dzięki, dzięki, po prostu kurna dzięki. Ja pierniczę, walnął we mnie flaszem. Pierniczę, co za człowiek. Walnąłem im tam granat i ciśniemy. No wbijajcie się tutaj, cwele, ja nie lubię takiego kurna opierdzielania się. O fuck! Serio tutaj był? No dobra, przepraszam, może jednak rzeczywiście trzeba się troszeczkę wstrzymać. No ale dajcie mi... What the fuck, czekajcie, mam tutaj dwie bronie. Aha, dokładnie to samo, okej. No wrzucaj flasza. Tak nim dostałem, ja pierniczę. Okej, dobra, ciśniemy stąd. Rozpierdzielimy gnojców. O, ty cwelu, dobrze, po gościu. Nie to! Ale to było kretyńskie. O, przynajmniej wiem, że tutaj jest gnojec jakiś. O! Okej, myślałem, że to mój, bo nie był czerwony. Dlatego do niego nie, nie strzelałem, a nagle mnie zabił. Dobra, fajnie. Wejdźmy tutaj na chwilę, on rzuci flashbang, no właśnie. Serio? I tak to mnie rozwaliło? Eny. Chyba że to oni nam rzucili flashbang i dlatego ja taki jestem oszołomiony, ale nie wydaje mi się. Dobra, idziemy teraz prawą stroną, żeby nie iść lewą, bo lewą... O, coś mi nie idzie. Skąd on się tutaj wziął? Ten kurna tutaj leży, cwel głupi. Wow! To jest nasz, a ja go chciałem wziąć... Karab... A, z pięści, o fuck, fuck, fuck. To jest wróg. Pajęczyna? Wow, to nasz. Sorry, ziomek. Wow. Cholera jasna, nic tutaj nie widzę. <laughs> Nic kompletnie tutaj nie widzę. Dobrze. Ło, cwel! Kto? Skąd on się tutaj cholera jasna wziął, skoro jasna cholera za mną był cały oddział moich żołnierzy? To jest takie kretyńskie. O, ja chcę tędy, a nie, tędy się w ogóle kompletnie nie da. Dobra, rozumiem, że ja tutaj muszę wejść. Flashbang. Okej. Dobrze. Dobra, wystarczy się tutaj położyć, tak? Wszystko będzie dobrze, położyłem się. Dobra, rozwalony. Kolejny martwy. Jak się przestraszyłem kolejnej rzeczy.
Fuck. Fuck. Dobra, spokojnie, na spokojnie. Ten tutaj idzie. Oczywiście w momencie, w którym ja już wszystko oczyściłem, więc on jest ten piękny, zajebisty, który to wszystko zrobi. Yeah! Oh yeah, baby. Ale dostał po dupie. Ty żyjesz? O ty cwelu. Już nie. Skąd? <gasps> O cwel, o cwel, o to głupi cwel, dobra. Contact. Okej, lecimy. Eee, dalej! No to ja pierniczę. Ja się dziwię, że ja umieram, jak oni tutaj stoją we trzech i tutaj nagle sobie jeden jest i nikt, i wszyscy mają go w dupie. Tacy są niby ostrożni, a za ławeczkę nie zajrzą. Dobrze. Yep. Oh yeah! Pan doktor, dobra.
Mitchell, grab him.
F, żeby schwytać.
Seen your pal Hades recently?
Oh shit.
I won't talk. Yeah, that's what they all say. Just before the screaming starts. You think this will change anything? You have no idea what he's capable of. You are all dead. We are dead! <clears throat> Not today. Bag and drag him. With pleasure. Mitchell.
Mhm, mhm. Idę z tobą. A to miejsce mi się kojarzy z Left four Deadem dwa. To jest takie pewne miejsce, które mi się skojarzyło, które kompletnie nie ma nic wspólnego, ała, z tym miejscem, ale mi się skojarzyło. Po prostu jest taki cienki korytarz w pewnym miejscu, który nie jest do końca korytarzem. Okej, nieważne. Okej, tutaj jest czysto. <gasps> What the fuck? Umarłem? Nie, tak miało być. Bierz karabin. <gasps> Oh my fucking shit! Kto nas uratował? Kto nas uratował? Jacyś goście, którzy są niewidzialni. Kto to jest? Nasz jakiś inny oddział, czy co?
Reactionary forces are inbound. We got you covered.
Nie wiadomo.
Take the doctor and move out while you can.
I'd like to know who's watching my back, mate.
That's classified, mate.
Okej.
We're okay with this, boss?
Not sure we have a choice.
To miło, ale zajebiście mieć taki kamuflaż. Ciekawe, czy będziemy mieli taki kamuflaż. Ludzie na multi często go używają, a ja mam na niego wystrany, ja jestem na niego za, za dobry. Ale w kampanii bardzo chętnie się czymś takim pobawię. Okej, czyli idziemy sobie tędy. Wow, wow, wow. Aha, czyli wszyscy martwi. <laughs> A, i po to nam było to. To wracamy do bazy, tak? Ale nie, bo będziemy jechać prosto zamiast tam do tyłu, chociaż tam do tyłu mamy dwieście metrów do bazy oczywiście, <laughs> ale... Ale po co wracać na tamtą samą drogą? Wow, ale to jest zajebiste. O, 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 fuck. <laughs> Chyba nie umiem jeździć. Dobra, napierniczaj. Oh shit, oh shit, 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 shit. dziewięćdziesiąt mil na godzinę to wcale nie jest tak szybko. O wow. Shit, motherfucker bitch. What? Mm. O, gramy w Mario Karta. Rozumiem. Siu. Wow. Podążaj za, dobra, jedziemy, ziomek. O! Oh shit. No, pośpieszyłem się. I, i, i tyle z tego mam. Okej, podążaj za, jedziemy od tego, przynajmniej nie od początku, tyle dobrego. Dobra, teraz pamiętać, żeby nie jechać środkiem. Nie jedź środkiem. Kungu, nie jedź, dobra, nie pojechałem środkiem. Jakie tutaj rzeczy dziwne są. Dobra, dawajcie. Podążaj za, nie mogę do nich strzelać niestety, to jest problem. Że oni będą szczylać. Ale to... Dobra, chrzanić ich. Wow, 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 oh shit, oh shit, oh shit, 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 shit. No i dupa. Nie zatrzymuj się, no zatrzymałem się i to na wieczność niestety. Nie wiem za bardzo, jak się tym steruje do tej pory, czy myszką, czy... Czy... O rany. Czy myszką, czy wsadem, czy, czy jak tym, tym się steruje, nie mam pojęcia niestety. No jedź! What the fuck? Okej, myszką widzę najlepiej się steruje tym. I tak nie idzie mi to za, za dobrze, niestety. What, what, what? Dobra, jedziemy. Podążaj za, cały czas podążam za tym gościem. Czy to koniec? I zamknął ten, tak? I się zamknie teraz, zaczną zamykać. What? To się zamyka? Zamyka się. Ło, no to, to, to robi, to robi wrażenie. <laughs> Dzięki, ziomuś. Cel zabezpieczony, zabieram go na przesłuchanie. Get on bez odbioru, fajnie. Czyli mamy zajebistą misję. Mam nadzieję, że to będzie koniec. Bo ja już muszę kończyć. Dokładnie, to jest na szczęście koniec. Ja muszę w tym momencie kończyć. E, ale jeszcze sobie ulepszenia zrobimy.
Odrzut drgania to jest spoko, szybki cel. Szybkie cel, zwiększa szybkość celowania to jest w sumie fajne. Wydłuża czas sprintu to w sumie jest niepotrzebne, tak jak z tego co widziałem tutaj. Odporność od eksplozji, bateria zwiększa życie z umiejętności. Drganie albo szybkie celowanie. Ech, może wezmę sobie tym razem szybkie celowanie. No tak, ulepsz, enter. Teraz coś co może mi jeden, ale to chyba nie ma sensu, więc ciśniemy. W takim razie bym wziął następną misję, ale nie, nie tym razem, ponieważ to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!